To Tobie oddaję mą siłę, mą słabość, niech spełnią wspaniały Twój plan. Niech ta moja codzienność oddaje Ci chwałę, bo Twa miłość najsłodszy ma smak. To Tobie oddaję mą siłę, mą słabość, niech spełnią wspaniały Twój plan. Niech ta moja codzienność oddaje Ci chwałę, bo Twa miłość najsłodszy ma smak. Tyś cudowny, tak cudowny, tak cudowny. O, Tyś cudowny, tak cudowny, tak cudowny. To Ty prowadź mnie, oddaję Ci prawa swe, bo Twe drogi są wyższe od moich dróg. Weź to, co mam i to też, kim jestem dziś. W mym życiu niech spełnią się plany Twe. Tyś cudowny, tak cudowny, tak cudowny. Och, Tyś cudowny, tak cudowny, tak cudowny. Och, Tyś cudowny, tak cudowny, tak cudowny. Och, Tyś cudowny, tak cudowny, tak cudowny.
Słuchajcie, tak pół godzinki mamy na zebranie się ci, co idą na kowadło. Ci, co idą z Iwoną po płaskim, to mają więcej czasu na przygotowania, tak?
Nie, nie na kowadło.
No nie na kowadło. Po płaskim, czyli nie na kowadło. No ci, co nie idą na kowadło, mogą iść z Iwoną, ona idzie po płaskim. Także zbieramy się, słuchajcie, pamiętajcie, o 14 jest obiad, tak? Także jak ktoś gdzieś na szlaku zginie, to do 14 musi dojść.